Dziś ten piękny kawałek schabu zamienimy na pyszną wędlinę na kanapki. Do letniej wody wsypuję sól kłodawską, jedna łyżeczka gorczycy, czosnek staropolski oraz majeranek. Kruszę i dodaję trzy listki laurowe, dwie łyżeczki papryki wędzonej, dużą szczyptę kminu rzymskiego i kilka kulek jałowca, które rozgniatam delikatnie w moździerzu. Jedną pełną łyżeczkę musztardy miodowej, a następnie dwie łyżki ulubionego majonezu. Mój ulubiony to pomorski, a twój? Jaki jest ulubiony majonez? Wszystko dokładnie mieszam. Do tak przygotowanej marynaty wkładam schab. Dolewam wodę tylko tak, aby przykryć mięso. Ustawiam średni ogień na gazówce. Stawiam garnek i gotuję do momentu wrzenia. Teraz zmniejszam ogień, żeby tylko delikatnie się gotowało i gotuję od ośmiu do dziesięciu minut. Wszystko zależy od grubości kawałka mięsa. Odstawiam do całkowitego ostygnięcia, najlepiej na następny dzień. I powtarzam ten proces gotowania, tym razem już osiem minut. Mięsko dwa razy ugotowane, ostygnięte. Zaglądamy więc do środka, jak wygląda. Tak przygotowany schab, jak widzisz, jest miękki, soczysty i naprawdę bardzo fajny w smaku. Ważne jest, aby pilnować czasu gotowania. Jeżeli masz mniejszy schab bez tych przerostów po bokach, na pewno gotuj wtedy po siedem minut, zdecydowanie wystarczy. I w ten sposób powstaje pyszna domowa wędlina. Schab gotowany osiemnaście minut. Dziękuję, pozdrawiam, cześć!